Mini shorty, odcinek 24. Królowa Węży, czyli kolejna część serii przygód Gotreka i Felixa, najsłynniejszych bohaterów świata Warhammera Fantasy. Jest to kolejna powieść, o której Wam opowiem w krótkich mini-shortach. Macie okazję znaleźć na moim kanale również taką mini recenzyjkę w ramach mini-shortów, czyli takich luźnych pogadanek a propos Drogi Czaszek i Miasta Przeklętych, czy Potępionych. Miasto Potępionych. Ale załóżmy, że potępionych. Widzicie, mam słabą pamięć, a dzisiaj szczególnie z powodu, o których Wam wspominałem w innych materiałach, które robiłem, być może nie pojawią się dzisiaj, ale na pewno już są na kanale. Dzisiaj z powodu różnych powodów moje zdolności intelektualne mogą nie być najlepsze. No. Wracając już do meritum, czyli do samej Królowej Węży. Oczekiwania moje nie były zbyt wysokie, gdyż autorem tej powieści, która w Polsce była wydana w roku 2020, a premierę angielską ma kilka lat wcześniej, autorem tej powieści jest Josh Reynolds, który mnie zawiódł, gdy napisał Drogę Czaszek, czyli dwa tytuły, dwa odcinki prędzej przygody Gotreka i Felixa. No ale tutaj okazuje się, że muszę mu oddać honor, jeśli chodzi o warstwę artystyczną, literacką. Chłopak chyba poszedł na jakieś warsztaty. Przepraszam, że tak mówię z góry, tak jakbym ja był w ogóle mistrzem pisarstwa i tak dalej. No, trochę tutaj sobie pozwalam na zbyt dużo, można tak powiedzieć, bo on jest profesjonalnym, zakładam, pisarzem, a ja w tym temacie jestem nikim. Ale jednak widać wyraźnie, że ten poziom artystyczny, językowy się podniósł. Dalej są pewne perełki, o których wspominałem wam w Drodze Czaszek, które tu się również zdarzają, ale naprawdę językowo jest dużo lepiej, ładniej są te zdania złożone, płynniej to wszystko idzie, w związku z tym akcja płynniej nam się rozwija i w związku z tym bardziej plastycznie jest przedstawiony ten w sumie oryginalny świat południa Starego Kontynentu, ponieważ Gotrek i Felix trafiają na południe, do świata pełnego dżungli, bagien i nieumarłych starożytnych szkieletów, liczy, wampirów i tak dalej, gdyż trafiają do tych terenów, które owiane są ogromną legendą w Imperium Sigmara, gdzie wyrusza się po wielkie, gigantyczne skarby i gdzie mieszkają starożytne stare potwory, gdzie w ogóle były kiedyś cywilizacje, które według nas i według nich mają 10 tysięcy lat. I mają 10 tysięcy lat, o czym przekonają się Gotrek i Felix, spotykając i rozmawiając z nieumarłymi, ze szkieletami, królami szkieletów, zombie i tak dalej, którzy to pamiętają, bo regularnie są budzeni w swoje czasy. Bardzo fajny zabieg artystyczny, który tak szybko przeskakuje, jest związany z imionami i tytułami tych bohaterów pochodzących z tych kast i rodzin nieumarłych, szczególnie tych szkieletowatych, mumiowych nieumarłych. Całe ciągi różnych przymiotników, które sobie przypisują, różnych cech, zasług, tytułów. To wszystko bardzo fajnie tworzy bardzo fajny klimat tamtych krain.
Dodatkowo autor, przepraszam was bardzo, czyli Reynolds, wybrnął z pewnego trudnego na początku konceptu, pomysłu na to, jak wprowadzić Gotreka i Felixa, czyli siłą rzeczy bohaterów, którzy czasami własną decyzją, czasami mimo woli walczą ze złem na tym świecie, no bo głównie wpieprzają różnym, wiecie, demonom, potworom, wojownikom chaosu i tak dalej, i tak dalej. Głównie ze względu na motywację Gotreka, by po prostu znaleźć chwalebną śmierć, więc trzeba wpierdzielać każdemu, kto jest silny, kto stanowi jakieś wyzwanie dla jego topora. No a tutaj <clears throat> autor doprowadza do tego, że Gotrek i Felix wchodzą w pewien sojusz, czy też zlecenie otrzymują od nieumarłej, od tytułowej Królowej Węży, która jest królową miasta, potężnego miasta nieumarłych, zarządza nieumarłymi, czyli <clears throat> szkieletami, całą armią szkieletów i nie tylko, i innymi nieumarłymi istotami, więc teoretycznie jest to taki, wiecie, enemy dla naszej dwójki i Gotrek powinien szukać swojej zagłady w walce z Królową Węży. Tymczasem nie. I rozwiązanie scenariuszowe może nie jest super wybitne, ale okazuje się rozwiązaniem wiarygodnym i takim, który mi nie zgrzyta. Dlaczego Gotrek i Felix niejako przyjmują zlecenie od Królowej Węży i wyruszają na swoją przygodę, by odebrać pewien przedmiot w pewnym miejscu. No jak zwykle staram się mimo wszystkiego scenariuszowo, przepraszam, spoilerowo nie wypaszczyć, <laughs> żebyście czytając powieść mieli jakieś zaskoczenie. Także generalnie, jeśli chodzi o Królową Węży, jest to dla mnie przyjemne zaskoczenie, że pan Josh Reynolds zdecydowanie się poprawił i zdecydowanie od tej strony fabularnej i językowej jest dużo lepiej. Bardzo fajny. Z chęcią bym zobaczył inne przygody Gotreka i Felixa w tamtych klimatach. Niestety wiem, że ich nie będzie, ponieważ cykl zbliża się do końca. Ja już przeczytałem i zaraz będę nagrywał kolejne minishorty o kolejnych, ostatnich dwóch częściach, czyli o zabójcy krasnoludów i o zabójcy. A zabójca kończy ten cykl Gotreka i Felixa. Nakręcę też już nie minishorty, może to będą minishorty, może po prostu będzie osobny materiał na temat mojej oceny a propos całej serii Gotreka i Felixa, bo warto, bo warto. Jak się domyślacie, ponieważ robię mnóstwo materiałów na ten temat, no to jest to jedna z moich ulubionych serii. Na całe szczęście taka duża część, no związana też mocno z moimi wspomnieniami różnymi. Ja zresztą o tym będę wam opowiadał, właśnie podsumowując całą serię. A tymczasem, wracając, Królowa Węży. No, kciuk w górę, kciuk w górę, ale taki, może nie, że super zdecydowany, bo to jednak wciąż jest, wiecie, literatura niskich lotów ten Warhammer, nie oszukujmy się, tak? Czysta pulpa fantasy, taka rozrywkowa, ale w swojej kategorii, swojego Warhammera, Warhammera Fantasy i całej tej literatury Warhammera Fantasy, no to niech będzie nawet zdecydowany kciuk w górę, zwłaszcza, że pan Josh Reynolds poprawił swoje umiejętności pisarskie, więc polecam wam. No i szczególnie jeśli ktoś czytał tą serię, no to słuchajcie, no zostały 3 odcinki do końca, chyba chcecie wiedzieć, jak skończyły się te losy, a to jest jedna z ciekawszych przygód naszej dwójki. Także polecam, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia na innych materiałach na moim kanale. Cześć!